Hejka kociaki, z tej strony Jana Jamek, no i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No a dzisiaj wam pokażę kilka bardzo nielogicznych rzeczy w BlockStarPlanet, które czynią tą grą pozbawioną logiki. Także jeżeli jesteście tego ciekawi, no to oczywiście zapraszam was do oglądania. Przez niektóre klocki, tak jak na przykład klocki roślin, możemy przechodzić sobie na wylot, no i jest to nawet dosyć zrozumiałe. Ale jak mamy klocki albo kryształowej kuli, albo naleśników, albo napojów, albo lodów, albo jeszcze jakichś tam innych, no to to jest naprawdę dziwne. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że idziecie sobie do znajomych, którzy uwielbiają kryształowe kule, sobie siadacie przy stole i stawiają przed wami naleśniki do jedzenia, ale nie możecie sobie nich zjeść, a nie możecie sobie także użyć kryształowej kuli, ponieważ kiedy próbujecie jakiś zrobić ruch ręką, to ręka przez tą kulę przechodzi również na wylot. Nie możecie się napić, ponieważ on też jest jakiś widmowy, ten napój, albo nie możecie też zjeść lodów, które nawet są jeszcze bardziej widmowe, ponieważ sobie lewitują. Czyżby B S P sugerowało, że my jesteśmy jakimiś dziwnymi duchami? Istnieje kilka klocków, które mają taką dziwną strukturę, która wygląda, jakby się one jakby tak przecinały, nie za bardzo wiem, jak to określić, no ale to jakby nie za bardzo o to chodzi. Chodzi o to, że możemy sobie na nich stać, a tak naprawdę się unosimy w powietrzu, no bo widać, że ja zupełnie nie stoję na tej świeczce, a tak naprawdę sobie się tylko unoszę gdzieś tak w powietrzu, tak samo z tym słupem, w ogóle na nim nie stoję, ale i tak ten klocek jakby się zachowuje tak, jak to był kwadratowy, a tak naprawdę w ogóle nie jest. I jeszcze tak samo z tym drzewem, albo z tą taką jakąś kością, no wiem, że to jest po prostu gra i że to nie jest tak zrobione celowo, tylko to jest taka struktura, no ale i tak to według mnie by wygląda dziwnie, chociaż z drugiej strony myślę, że to jest lepsze niż to, że możemy sobie przez te klocki w ogóle przechodzić na wylot, wtedy to już byłaby zupełna masakra. Napływy lawy są na B S P od już bardzo dawna, odkąd po prostu tylko istnieje kopanie, ale przecież to jest zupełnie nielogiczne. Skąd się ta lawa bierze? Ona się pojawia tylko na poziomach szesnastym, czterdziestym ósmym oraz osiemdziesiątym i także jeszcze w ostatniej minucie kopania, ale ona bierze się zupełnie znikąd. Po prostu sobie wykopiecie jakiś określony klocek, na przykład na którymś z poziomów, którym przed chwilą wymieniłem, no i nagle się ta lawa pojawia, a my nie jesteśmy w żadnym wulkanie, ja na przykład się teraz znajduję w jakiejś takiej lodowej jaskini, no i to nie jest żaden wulkan, a jeszcze najlepsze jest to, że na ostatniej warstwie kopania są tylko takie zielone klocki, które są w takim jakby czymś, kiedy sobie wchodzicie na budowę świata. No i ta lawa się pojawia po prostu od tak, nagle jej nie ma, a potem sobie nagle się pojawia i to jest dosyć dziwne, poza tym nawet nam nic nie wiadomo, że po prostu nawet Ziggy nam nic nie mówiła, tylko nam mówiła, żeby uważać sobie na napływ lawy, kto grał w szkolenie kopania, ten wie, ale tak naprawdę to zupełnie nic nie wiadomo, ta lawa się bierze zupełnie znikąd. Normalnie tutaj jakby nie ma żadnych takich jakby specjalnych zabezpieczeń, ani nic takiego. To, to do nazywania zwierzakiem czegoś, co definitywnie tym zwierzakiem nie jest, jest naprawdę bardzo dziwne. No bo to jest tak samo, jak wy byście sobie poszli do parku i zobaczyli na kamień i powiedzieli, o, jakie fajne zwierzątko, pewnie to jest kot. I tak samo jak mamy sobie na przykład coś tutaj jeszcze innego, na przykład elfa, albo jak mamy sobie tutaj pomidora, albo pisankę, albo robota, albo żywe klocki, to nazywanie tego wszystkiego zwierzakiem jest naprawdę dosyć dziwne i mam co do wszystkiego bardzo mieszane uczucia, no bo to jest po prostu według mnie zupełny brak logiki. Przecież to w ogóle nie ma sensu. Naprawdę, to jest tak samo, jak wy byście sobie wzięli pomidora i nazwali go albo krowa, albo jakieś inne zwierzę z trzody chlewnej, albo tak samo jeszcze babeczka, albo jakiś czarodziej, albo jeszcze bałwan przy okazji. No po prostu nie wiem, co mam o tym sądzić.
A tak jeszcze swoją drogą to nazywanie elfa zwierzakiem bardziej czyni z niego niewolnika sprzedawanego na arabskim targu, a nie słodkiego, pomocnego zwierzaczka o takim niewinnym nosie. A jeszcze tak przy okazji, to jak mamy sobie tutaj taki dziwny baner w Nexusie jakiś Elf Traditions, to proszę go zmienić, moi szanowni moderatorzy, ponieważ on bardzo wprowadza w błąd. Teraz już jest zupełnie inna, nowa kolekcja powtórkowa i nie ma tutaj na przykład jakiejś tutaj dziewczynki, elfinki, ani jakiegoś papa Smurfa. Istnieje sobie kilka takich klocków, jak na przykład lawa, albo lampa górnicza, albo latarnia, które sobie mają animację świecenia i to widać, ponieważ na przykład ta lampa się raz robi jaśniejsza, raz ciemniejsza i tak samo ta lawa, i tak samo ta latarnia. Ale proszę mi bardzo proszę wyjaśnić, dlaczego skoro one mają taką animację, dlaczego nie rozświetlają tego ciemnego bloku, który sobie właśnie zbudowałem? No bo skoro tak jest, to raczej to powinno się wszystko oświetlać. Sobie tutaj możemy wejść, no i wam pokażę, że tak w ogóle nie powinno być, no bo skoro tutaj jest tak ciemno, to dlaczego te bloki tego nie rozświetlają? Skoro mają animację, to niech tutaj świecą, a nie tylko sobie pięknie wyglądają. No i teraz chyba coś, co mnie śmieszy w tej grze najbardziej, a mianowicie przechodzenie przez te trójkąciki. A żebyście bardziej zrozumieli, o czym mówię, musimy sobie wziąć spray zmniejszający, który jest sobie właśnie o tutaj, no i go sobie stawiamy. Bierzemy go sobie, zmniejszamy się, no i sobie na luzie możemy przejść przez taki trójkącik albo przez taki trójkącik i to tak naprawdę nie ma za bardzo znaczenia. Ale jak sobie chcemy przejść przez coś takiego, to już się zupełnie nie da, ponieważ nagle się pojawia jakaś taka niesamowita, niewidzialna bariera, która nam w ogóle nie pozwala przez to przejść. A tak samo jeśli chcemy sobie przejść przez coś takiego, to również się nie da. A jaka jest różnica pomiędzy czymś takim, a czymś takim? Po prostu tylko inaczej jest to odwrócone, ale tak po prostu nie powinno być, no bo jesteśmy mali, no i nawet przez to się powinno przechodzić jeszcze lepiej. I tak samo na przykład nie możemy przez to przestrzelić jakiegoś pocisku bronią, ani nic takiego. I to jest według mnie naprawdę strasznie dziwne. I, i tak samo jest właśnie z tego typu przejściami, ponieważ jak chcemy sobie przejść przez taką jakąś taką ramę, która sobie stoi pionowo, to to sobie robimy na bardzo dużym luzie, no i nam to no po prostu strasznie łatwo wychodzi. Ale kiedy sobie chcemy przeskoczyć przez właśnie coś takiego, to znowu się pojawia ta taka dziwna bariera, której naprawdę nie powinno być. Dziękuję Wam już za oglądanie tego filmu, moje wspaniałe kociaki. Mam nadzieję, że fajnie było sobie trochę pośmieszkować z tej wspaniałej gry. Koniecznie zostawcie subika i łapkę w górę i oczywiście suba z dzwoneczkiem, będę za to Wam bardzo wdzięczny. No a jeśli chcecie więcej filmów właśnie z takiej serii o nielogicznym B S P, to napiszcie mi to w komentarzu i na pewno się będą one częściej pojawiać. A jak Wy macie jakieś takie właśnie nielogiczne rzeczy w BlockStarPlanet, to mi to napiszcie po prostu gdzie sobie chcecie, a na pewno będzie mi o wiele szybciej i łatwiej stworzyć kolejny odcinek z takiej serii. Więc co, do następnego odcineczka, no i pa pa!